Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku opowiem historię, jak to Wanda za Niemca wyjść nie chciała. Wanda od dziecka wiodła błogi żywot przy boku swego ojca. Pewnego razu ich idyllę zakłócił poseł niemiecki wraz ze swym małym synkiem. Mały Niemiec, ujrzawszy Wandę, zakochuje się w niej bez pamięci. Dobry ojciec wyczuwał jednak niebezpieczeństwo i przezornie odgonił intruza.
Wandziu? Nie będzie tutaj nam jakiś Niemiec mojej córki bałamucił. Jedynej, malutkiej. Idziemy. Idziemy, Wandziu. No.
Czasy jednak szybko się zmieniały. Dojrzała Wanda musiała dokonać wyboru. Któż by się jednak spodziewał, że w mrocznej okupacyjnej kawiarni spotkają się oko w oko znajomi z dawnych czasów. Chora miłość Niemca do Wandy przybierała coraz dziwniejsze formy. Pomimo kłopotów Wanda pnie się w zawodowej karierze. Przypadł jej nie lada zaszczyt pożegnania polskich wojsk idących na front. Po kilku miesiącach Wanda zapomniała o tym przykrym incydencie. Właśnie miała spotkanie ze Stalinem, gdy nagle...
Здравствуйте, товарищ Józef Wissarionowicz.
Здравствуй, Wanda, хорошая девочка. Что с тобой, Wanda? Что у тебя в брейне?
Zatrzymany Niemiec po krótkich badaniach psychiatrycznych został odesłany do szpitala ze stwierdzoną manią prześladowczą.
Liebe Wanda. Liebe.
Drodzy Państwo, dobrze się stało, że ta biedna Wanda nie chciała tego dziwaka Niemca.